Gdy świat został ukształtowany z ciała Ymira, wciąż był pusty. Wtedy trzej bracia, Odyn, Wili i We, spojrzeli na brzeg wielkiego morza. Leżały tam dwa kawałki drewna, jeden z jesionu, drugi z wiązu. Zwykłe, martwe pnie, ale bogowie dali im życie. Odyn tchnął duszę, Wili rozum i wolę, a We mowę, zmysły i postać. Tak narodzili się Ask i Embla, pierwsi ludzie. Zamieszkali w Midgardzie otoczonym murem z brwi Ymira. Nad ich głowami rozciągało się niebo ukształtowane z jego czaszki, a pod stopami leżała ziemia z jego ciała, martwego, lecz wiecznie obecnego. Ale to był dopiero początek. W centrum nowego świata wyrastało drzewo, Yggdrasil. Jego korzenie sięgały Helheimu, świata zmarłych, Niflheimu, lodowej pustki i Muspelheimu, krainy ognia. Pień zaś przechodził przez Midgard, świat ludzi, Jotunheim, ziemię olbrzymów oraz Vanaheim, krainę Wanów. Jego korona natomiast wspinała się aż do Asgardu, siedziby bogów, Alfheimu, świata jasnych elfów i Svartalfheimu, krainy mrocznych elfów, często utożsamianych z krasnoludami. Tak Yggdrasil łączył 9 światów, a Odyn, by poznać jego sekrety, postanowił się na nim powiesić. Wisiał przez 9 dni i nocy przebity własną włócznią. W bólu i ciszy ujrzał runy, magiczne znaki, które rządzą losem i czasem. Otrzymał wiedzę, której inni bogowie się bali. Ale to wciąż nie wystarczało, bo u stóp Yggdrasila istniała studnia, pełna wody, ale nie tej zwykłej. To była woda niosąca mądrość. Strzegł jej mędrzec Mimir, ten, który wiedział wszystko i niczego nie zapominał. Gdy Odyn zapragnął napić się z tej studni, Mimir zażądał ceny jednego oka. Odyn nie wahał się ani przez moment. Wyrwał je sam i wrzucił do wody. Zyskał wiedzę wykraczającą poza granice świata, który znał i tworzył. Od tej chwili patrzył już inaczej. Nie oczami, lecz tym, co było głębiej niż wzrok. Odyn nie tylko zyskał mądrość, z tego poświęcenia narodziło się coś jeszcze. Huginn i Muninn. Dwa kruki, które każdego dnia wylatywały ze złotej sali Odyna. Oblatywały świat i wracały, niosąc mu wszystko, czego nie mógł zobaczyć sam. Ale nawet Odyn czuł strach. Nie przed mieczem, nie przed śmiercią. Bał się, że pewnego dnia po prostu nie wrócą. I że wiedza, którą zdobywał w bólach, zniknie razem z nimi. Albo co gorsze, trafi w niewłaściwe ręce.
By nikt nie mógł tego odebrać, postanowił, że na straży Asgardu stanie ten, który nie spał, nie mrugał i słyszał wszystko, co nadchodziło. Heimdall, Bóg, który dzierżył w dłoni Gjallarhorn. Ale do czego był mu potrzebny? O tym w kolejnym rozdziale. Nie przegap. Zasubskrybuj, by być na bieżąco.